Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. Dzisiaj pokażę Wam książki od wydawnictwa Jaguar, nową serię książek, Pamiętnik 8-bitowego kota. Jest to nieoficjalna opowieść ze świata Minecraft i jest to, zaraz Wam tutaj pokażę, po ośmiobitowym wojowniku, a nawet tutaj jest Pamiętnik 8-bitowego wojownika. Właśnie już wcześniej tyle tomów się ukazało, a tutaj mamy kota, o kocie, fioletowy portal. Kot nie miał wchodzić do tego portalu, miał go unikać, tak jego mama mu tutaj mówiła. No i historia zaczyna się od tego, jak nasz tytułowy bohater spotkał, zobaczcie, Miau i Tofiego i z nimi tutaj troszeczkę zaczął się zadawać. W pewnym momencie, gdy już byli na drugim, gdy już znalazł się na drugim końcu lasu, zobaczcie, zauważył wilki i zaczął uciekać przed tymi wilkami i właśnie przez to, można powiedzieć, wskoczył do fioletowego portalu i początkowo analizował wskoczyć, nie wskoczyć, ostatecznie wskoczył i zapuścił się do Netheru. I co tam się działo? No, dużo się działo, zdradzę Wam, że dużo się działo. Kot już nie był zwykłym kotem, stał się kotem z fioletowymi oczami. Spójrzcie, jaka fantastyczna czcionka jest w tej książce. Gdzieniegdzie mamy tutaj minecraftowe ilustracje. Bardzo fajnie się czyta, jest duża czcionka i szybko się strasznie książkę czyta, zdecydowanie za szybko. Znajdujemy się nagle na końcu lektury, ale już jest drugi tom, więc to nic, że szybko przeczytamy, bo zaraz po drugą książkę sięgamy. Jej wnętrze jest takie samo jak tamtej. No i mamy tutaj dalsze przygody kota i innych towarzyszy. Bardzo dużo się dzieje i mnóstwo przygód. Nasi bohaterowie tutaj przeżywają dalsze przygody Billy'ego, który chodzi po Minecrafcie własnymi drogami. Widnieje też tutaj napis na okładce. No cóż można jeszcze o książkach powiedzieć? Jeżeli macie fanów Minecrafta, myślę, że się spodobają książeczki, bo bardzo przyjemnie się je czyta, a więcej o nich przeczytacie na blogu. W opisie do filmu jest link. Gorąco Was tam zapraszam i dziękuję już za uwagę. Pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.